Poproszę panią kierownik GOPS-u o wyjaśnienie radnym w sprawie projektu tej uchwały.
Której uchwały?
W sprawie zmiany statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, bo tamta została...
Statutu. Mówię statutu, tak? Bo radni mają tą uchwałę, rozumiem, tak?
Poprzednio została rozdana, tak jak rozmawialiśmy z panią przewodniczącą.
Tak, tak. Mhm.
Wprowadza się zmiany do statutu, ponieważ od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego wchodzą nowe zadania z tytułu wspierania rodziny i w systemie pieczy zastępczej. To są zupełnie nowe, ich nie było, teraz to będzie. No i to jest dla gminy, ale gmina sama tego robić nie będzie, upoważnia Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. A żeby ośrodek mógł to realizować, to musi mieć to w statucie. I tak w punkcie pierwszym jest, yy, że dodaje się ustęp. Ustawy z dnia dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej i w punkcie drugim dodaje się punkt dwanaście realizacja zadań z zakresu wspierania rodziny oraz systemu pieczy zastępczej. I w punkcie trzecim skreśla się artykuł, e, paragraf siedemnaście, bo w paragrafie siedemnaście w statucie było, że kadry prowadzi nam Urząd Gminy, a teraz Urząd Gminy już nie będzie prowadził kadr i te kadry przechodzą do nas. I tylko takie zmiany. I tu y, radni nie mają jeszcze paragrafu drugiego, że ogłasza się jednolity tekst statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej i brzmienie. I będzie po prostu ten y, statut ujednolicony. Będzie wszystko w jednym dokumencie, bo tak jest statut, później jest jedna zmiana, druga zmiana, trzecia zmiana. I już tam się nikt doczytać nie może. I dlatego z panem prawnikiem żeśmy doszli do porozumienia, że trzeba ogłosić jednolity tekst, żeby to było wszystko w kupie. I tylko to.
Pani Marysiu, ta ustawa już ona wchodzi czy nie? Bo tam były jakieś opory z samorządu odnośnie tam czy one...
Od pierwszego, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego wchodzi. Jest to ustawa jeden wielki bubel.
Natomiast nie idą za tym pieniądze. Mamy to realizować, a finansowanie gdzieś dopiero w dwa tysiące czternastym roku.
Na, na wszystkich szkoleniach nawet ministerstwo nie chce wypowiadać się na temat tej ustawy. Byłam na takim szkoleniu, gdzie zaprosili przedstawiciela ministerstwa, żeby wyjaśnić tę sprawę. Bo ta ustawa nakłada na gminy obowiązki duże i decydować nie możemy, tylko finansować. Bo w systemie pieczy zastępczej mamy tylko współfinansowanie. I wszystko przyznaje starosta, a gmina ma tylko współfinansować.
A na czym to ta piecza jest zastępcza? Na czym to ma polegać tak konkretnie?
Piecza zastępcza są to rodziny zastępcze spokrewnione i niespokrewnione, rodzinne domy dziecka i yy, Domy dziecka, domy dziecka, tak jak teraz są prawdziwe domy dziecka, to to jakoś inaczej tam się zwie.
Dziecko to... A, tak.
Nie mogę jeszcze pozbierać, przepraszam. I to za te dzieci, niektóre już są w domach, w tych domach dziecka czy w rodzinach zastępczych, tylko te, które przyjdą od pierwszego stycznia. I jeśli będzie z naszego terenu kogo, jakieś dziecko umieścimy w rodzinie zastępczej, to w pierwszym roku finansujemy koszty w dziesięciu procentach, w drugim roku w trzydziestu procentach, a w następnych latach po pięćdziesiąt procent. A koszty są to duże, bo rodzina zastępcza bierze sześćset sześćdziesiąt złotych, jeśli dziecko niepełnosprawne to tysiąc złotych i do tego jeszcze, na utrzymanie tego dziecka i do tego rodzina zastępcza jeszcze pobiera wynagrodzenie. Oprócz tego, to to są zadania obowiązkowe i to finansować musimy. Oprócz tego jeszcze starosta może przyznać na wypoczynek dla takiego dziecka, na remont na przykład mieszkania dla takiej rodziny, może. I, i już jak starosta przyzna, to gmina musi finansować, już nie ma nic do powiedzenia. I tak decydować o niczym praktycznie nie decydujemy, nie decydujemy, tylko współfinansujemy. Natomiast, yy, yy, natomiast, natomiast ten pierwszy człon,
Piecza
wspieranie rodziny. Wspieranie rodziny, gdzie na przykład w rodzinie widzimy, że to dziecko yy, nie ma go komu, komu wychowywać, że to dziecko schodzi na złą drogę albo dzieje mu się krzywda, wtedy gmina musi zatrudnić asystenta rodziny i tej rodzinie przyzna, przy,
zapewnić taką opiekę po prostu.
żeby dać tego asystenta rodziny, żeby ten asystent rodziny tą rodziną się opiekował, pomagał ją, wspierał i uczył, jak to dziecko wychowywać. To jest jedno. Drugie to są rodziny wspierające. Rodzina wspierająca to jest taka rodzina, na przykład u pana dzieje się źle, a ja jestem z boku rodziną taką, no, którą mogę, którą, której mogę coś powiedzieć, że ty robisz coś źle, a to trzeba tak.
Średnio.
I wtedy wójt, wójt no, za pośrednictwem czy ośrodka pomocy, czy jeśli, yy, no, już w naszym przypadku, jeśli uchwała przejdzie, to będzie ośrodka pomocy. Zawiera się umowę z taką rodziną i ta rodzina opiekuje się tą rodziną patologiczną. I jej się zwraca koszty, ale koszty takie tylko, które ona poniosła na to dziecko. Na przykład jedzie, do basen, jedzie na basen do Gołdapi, swoich ma dwoje dzieci i bierze z tej rodziny trzecie dziecko. To koszt tego biletu, czy koszt tego dowozu gmina załatwia.
To jest coś takiego. Myślimy, że na początek, jak się patrzy po naszym terenie, na razie nie widać takich rodzin, w których by to zagrażało. Bo do tej pory, jeszcze po co to w ogóle? W ogóle ustawodawca miał na myśli to, że do tej pory rodziny zastępcze jak się tworzyło, to było jak? Najchętniej, naj, zajeżdżało się do rodziny, patrzało się, no jest nie tak jak fajnie, albo rodzice tacy, albo siacy, ale można z państwa wyciągnąć pieniądze. Wobec tego dziadkom proponowało się, podpowiadało, że złóż podanie, będziesz rodziną zastępczą, będziesz miała pieniądze. I ministerstwo miało to na myśli, żeby to ukrócić. I teraz, jeśli gmina będzie to współfinansować, to gmina będzie dbać o to, żeby nie było takich dzieci, żeby nie szli do rodziny zastępczej, żeby nie szli do domu dziecka. O to chodzi. To, to było na myśli. Teraz tego asystenta rodziny. Myślę, że yy, na początek na razie nie widzimy. Mamy jedną rodzinę napływową, w której nie wiadomo, jak się może potoczyć. Ale yy, myślę, że na początek to będzie w ten sposób, że będziemy tego asystenta zatrudniać do danej rodziny i na umowę zlecenie. Bo taki asystent może mieć nie więcej jak dwadzieścia rodzin. Gdyby, gdyby, jeszcze chwileczkę. Gdyby pracował na cały etat, nie może mieć więcej jak dwadzieścia yy, takich dzieci. I jeśli będziemy mieli jedno dziecko czy dwoje, możemy zatrudnić na umowę zlecenie i to wtedy będzie, będą małe koszty.
Ja rozmawiałam z GOPS-ami w, in, w innych miejscowościach, więc oni absolutnie nie zatrudniają żadnego asystenta, bo to pociągnie koszty, tylko dokładają y, pracownikowi, który już jest zatrudniony.
Mhm. Nie.
Nie, nie, nie.
Absolutnie.
W żadnym wypadku.
Prac... Asystent rodziny to jest zupełnie co innego i nie, nie wolno łączyć, łączyć zadań pracownika
A właśnie
To on ma inne, inne przygotowanie musi mieć do tego.
socjalnego z asystentem rodziny. Nie wolno, to jest zakaz w ustawie.
To nie może być pierwsza osoba
Nie.
to nie wiem, dlaczego
złapana.
Nie, nie.
zatrudniają.
Tak jak pani Marysia mówi, bo ja czytam też różne wypowiedzi w tych gazetach samorządowych.
Tak, tak. Asystent rodziny jest zupełnie co innego.
Na dzień dzisiejszy, dopóki nie ma problemu, to nie ma. No to jeżeli się pojawi, to niestety, ale i trzeba się liczyć z kosztami już tutaj niezależnymi od nas, bo ustawodawca nakłada nam obowiązki, a za tym nie idą pieniądze.
Tak, tak, będziemy musieli to roz, rozwiązać niestety. Tak.
Nie?
Ta, ta ustawa na pewno będzie zmieniana sto razy, bo tu jest tyle niedomówień, tyle wszystkiego. Właśnie jak wspomniałam o tym szkoleniu, co mieliśmy na ten temat i był ten przedstawiciel ministerstwa, to jąkał się jeszcze gorzej jak ja dzisiaj. Nie potrafił odpowiedzieć na żadne pytanie, ale że byli sami kierownicy na tym spotkaniu, to od razu zadawali pytania i to była pani, która wykłada na uniwersytecie. To nie tak jak ze studentami, że ona tłumaczy i tłumaczy, a studenci słuchają. Tam nie dadzą gadać. I od razu, jakie to ma powiązanie z ustawą samorządową, jakie to ma y, powiązanie z ustawą o, y, o finansach publicznych. Ona nie potrafiła nic, nic odpowiedzieć.
U nas tego problemu nie ma, ale gdzie duże samorządy, gdzie są domy dziecka, to to nie jest dwie osoby, to są Setki nawet mogą być i tam a jeden asystent nie wystarcza.
Tak. I jeszcze, i jeszcze tak, do tej pory nie wiadomo jest, w jakim rozdziale te pieniądze mają być, jak to ma być finansowane, co ma być robione.
No.
To jest nic nie wiadomo. Wiadomo, że jeszcze trzeba będzie tworzyć trzyletnie programy, wtedy dopiero można jakieś tam środki na działalność w ogóle tej całej ustawy otrzymać. pięćdziesiąt procent bądź jakoś to jak będzie z jakiejś tam rezerwy to siedemdziesiąt procent. Ale to dopiero od dwa tysiące dwunastego wchodzi w życie ta ustawa. I idzie to od góry. Najpierw będzie musiał powstać po program ministerialny, później program wojewódzki, potem powiatowy, dopiero gminny. Także y, mówi się, że te programy w gminach to być może dopiero w dwa tysiące trzynastym roku.
Są pytania jeszcze? Nie ma, to dziękuję. Pani kierownik. Kto jest za przyjęciem projektu tej uchwały?
Ja mam pytanie, nie muszę tego pojęcia, bo jest problemy na Czy my musimy to przyjąć?
Jak skomplikowane to, że...
Czy, czy, czy...
No jak ustawy jej nie możemy przyjąć, no. Wojewoda mi przyśle powiatkę, pan, pan nie realizuje zadań i tyle, no.
No nikt nie zmusi nikogo, nie?
No, to nie ma, nie ma, my prawo mamy.
No to niech rozliczy się.
Mówi, że nie mam buby, nie?
No.
Teraz w porządku.
To tak, tak.
Kto jest za przyjęciem?
Za pozytywnym zaopiniowaniem, za pozytywnym
Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem projektu uchwały?
Natomiast ja jeszcze uzupełnię, mówię, toczą się tutaj na forum między miast, między tych różnych, na konwencie powiatów i innych rzeczy, ale to gdzieś tam uczestniczą strony samorządowe, ale i jasnych deklaracji finansów nie ma za to.
Samorządowy, samorządy wszystkie bulwersują się okropnie, okropnie.
Tak, tak.
Coś może rozegra się w tej sprawie, ale to w późniejszym terminie. Ale czy, ta, czy my w takim, w takim układzie, czy trochę w okrojonym, czy poprawionym, to i tak będziemy musieli to realizować i tak, tego tutaj nikt nas nie chce.
Poprawki trzeba przyjąć. Nie będzie tematu, to nie będziemy realizować. No to jeżeli się pojawi, to niestety, ale ktoś musi czymś się zająć.
Oczywiście.
No to proszę bardzo, kto jest za pozytywnym przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baniach Mazurskich?
Tak, mamy wyjście.
O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób.
Może pan wójt...
Kto jest przeciw?
Jeszcze, jeszcze co chciałam powiedzieć, że pan wójt nie musi zlecać tego dla Gminnego Ośrodka Pomocy. Może zmieni, zlecić to w ogóle całe to zadanie dla jakiejś organizacji pozarządowej.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Raz, dwa. A pan Dariusz?
Ja nie, a ja nie głosowałem. No to znaczy, się wstrzymałem, dobra, się wstrzymałem. Się zamyśliłem.
Trzy osoby się wstrzymały.
Się zamyśliłem.
Odpowiedzi.
No i tak nie ma znaczenia, na sesji będziemy głosować.
Ale to tutaj głosowanie tak trzeba i tak trzeba.
Czyli
I tak trzeba.
tak, to będzie na sesji, tak.
I tak trzeba, i tak trzeba. Pan dokonamy sobie.
Stwierdzam, iż y, projekt uchwały w sprawie zmiany statutu został pozytywnie zaopiniowany.